Jak działa kakao ceremonialne? Moje doświadczenia z kakao ceremonialnym opowiem, szczególnie jedno doświadczenie. Jak powszechnie wiadomo, kakao służy do różnych rytuałów, otwiera serce. Generalnie ma takie zadanie, aby <clears throat> dotrzeć do prawdy, dotrzeć, co tam w tobie siedzi. Często jest wykorzystywane na kręgach, aby właśnie najpierw wypić to kakao, a potem jakby tworzy się przez to taka no, wspólnota, można powiedzieć, ale też bardziej czujesz i przychodzi to, co ważne, to, co trzeba. Można też robić taniec intuicyjny z ceremonią kakao. Generalnie chodzi o to, że kakao ceremonialne jest tłuste i trzeba je troszkę doprawić, też przyrządzić. Można na wiele sposobów przyrządzać kakao ceremonialne, ale takie zwykłe kakao, jak ma zawartość tłuszczu, nie wiem, jakieś 10-12%, takie w sklepach, no to takie ceremonialne ma kilka razy więcej. Jest też do kupienia kakao takie, co ma zawartość tłuszczu dwa razy takie niż w sklepach, niż te ogólnie dostępne. Na Allegro ja kupuję czasem. Czyli ma na przykład nie 12%, tylko 24%, jakoś tak. Ale to ceremonialne jest jeszcze tłustsze i generalnie to się przyrządza, no można to tak dosmakować i tak przyrządzić, aby to smakowało bardzo dobrze, bo takie po prostu czyste jest bardzo gorzkie i bardzo tłuste. Natomiast wracając do tego działania jeszcze, jakie ja mam doświadczenia z kakao. Kiedyś w tamtym roku miałam taką sytuację, że jak to kakao właśnie otworzyło mi serce i jak pomogło mi dotrzeć do takiego czegoś ważnego, co blokowało w energii, akurat w tym wypadku sprzedaż nieruchomości. I teraz ja sprzedawałam nieruchomość i ta nieruchomość była wystawiona i jakoś w ogóle przez pół roku było zero zainteresowania. W końcu zrobiłam na to sesję. No i tam też wyszło na tej sesji, że dobrym miesiącem na sprzedaż, nawet astrologicznie, to będzie wrzesień.
ubiegłego roku. No i mimo tego, że przez pół roku nie było żadnego zapytania o to mieszkanie, mimo tego, że było w biurze. Na początku września ja sama wystawiłam to mieszkanie do sprzedaży i od razu znalazł się chętny. I to chętny, który był... W ogóle dałam ogłoszenie i to było w ciągu, nie wiem, paru minut, że ten chętny i to taki, którego ja sobie wykreowałam, że chcę, żeby mi zapłacił w gotówce, chcę, żeby ci najemcy, którzy tam byli, przeszli też dalej, aby było wobec nich też w porządku. I tam miałam jeszcze takie różne kryteria. No i znalazł się taki ktoś. Znalazł się taki pan i ja już poczułam, że to jest najwłaściwsza osoba do sprzedaży, żeby najlepszy kupiec z możliwych. Ja już to poczułam jakby w energii. No ale umówiliśmy się na spotkanie i to mieszkanie jest w innym mieście. No i ja chcę jechać, jeszcze zanim jakby ja mam taki zwyczaj, że jak jakieś ważne rzeczy są w moim życiu do zrobienia, jakieś ważne rozmowy, negocjacje, to jadę na głodnego, bo wtedy wiem, że mam jakby jakąś taką lepszą energię, większą spójność myśli, no i jakąś taką uważność. Jeżeli coś jest dla mnie naprawdę ważnego, a to takie było, to tak zrobiłam. Czyli pojechałam bez śniadania, ale mówię, no dobrze, coś trzeba sobie w termos wziąć na drogę, bo tam jechałam 2 godziny ponad na to spotkanie. No i jakoś, nie wiem, los tak chciał, że nie miałam czego sobie zrobić z tego termosa i zrobiłam, zostało mi się tam z dnia wczorajszego kakao ceremonialne. Trochę je właśnie rozwodniłam, czy tam dolałam mleka roślinnego i zabrałam w tą podróż kakao ceremonialne do popijania, bo nie miałam akurat pod ręką nic innego. I to było takie naprawdę bardzo spontaniczne, że zazwyczaj to piję rytualnie, w kręgu innych osób i tak dalej, czy jak są jacyś goście, a to było takie, no dobrze, to sobie wezmę w termos kakao ceremonialne. <laughs> I słuchajcie, pierwszym takim, wzięłam to kakao, jadę, no i trzeba było zatankować, bo to daleka podróż. No i pierwsza blokada w energii, która jakby czułam, że coś jest na rzeczy, to jest, że zablokował mi się bak, wlew i nie mogłam zatankować. Mówię, coś tutaj nie gra, no nie mogę pojechać, tak? Mam ważne spotkanie i już wiedziałam, że tutaj jest jakaś informacja dla mnie, że ja muszę coś puścić emocjonalnie, że muszę coś przepracować, ja już po prostu to czułam.
I na tej stacji jakiś pan mi pomógł, bo tam się jakiś mechanizm, który odblokowuje ten wlew paliwa, zablokował i trzeba było wyrwać, żeby zatankować. No i tam mi pomógł to otworzyć na siłę, ale zatankowałam i mogłam pojechać na spotkanie. I słuchajcie, popijam sobie to kakao po małym łyczku, jadę, ale czuję, że coś się we mnie wzbiera, że łzy mi same lecą. I nagle, jadąc właśnie na to spotkanie, zaczęły mi się przypominać ważne rzeczy, takie z tego związane z tym mieszkaniem, co tam się działo. Jakby to była dla mnie taka informacja, że ja potrzebowałam tam zakończyć jakieś niedokończone sprawy emocjonalnie, pożegnać się jakby i z tym mieszkaniem, i z tymi sprawami, i z tym jakby zakończyć pozytywnie tam, co tam się działo, tak? Żeby jakby to mieszkanie zupełnie oczyścić, żeby one było do tej sprzedaży gotowe, czyste. Bo jak wiecie, często jest tak, że trzeba mieszkania oczyszczać, bo coś tam, no nie wiem, nowi lokatorzy czy tam nabywcy nie mogą spać i tak dalej. I jakby u mnie to samo się tak wymusiło, abym ja dokończyła wszystkie historie z tym mieszkaniem związane. No i zaczęły mi się, jak odpaliły mi się te emocje, dzięki temu kakao, które sobie popijałam. Tak naprawdę jakbym oglądała film, tutaj prowadzę auto, a tutaj mi się jedna po drugiej wchodzą sytuacje takie emocjonalne związane z tym mieszkaniem i w połowie drogi gdzieś już mi się skończyły te obrazy, te wspomnienia, ja je przepracowałam. Też trzeba było czasem powiedzieć słowa mocy, to ja sobie sama sesję tak naprawdę zrobiłam taką jak z klientami podczas <laughs> prowadzenia, ale no to było automatycznie. Mówiłam słowa mocy, przepraszam, proszę wybacz mi, kocham cię, dziękuję ci, do niektórych osób, niektóre wspomnienia, wysyłałam światło miłości i tak dalej. I w połowie drogi już mieszkanie było oczyszczone, bo jakby ja już poczułam, że już nic nie trzyma. Emocje się skończyły, emocje się odegrały i dojechałam na miejsce, po prostu dogadaliśmy się w 15 minut i notariusz też był po prostu już na drugi dzień ustalony, wszystkie formalności, po prostu ta sprzedaż poszła błyskawicznie, ta finalizacja tego. Jeżeli już wszystko było dograne w tej energii, zakończone i to kakao mi pomogło wtedy jakby dotrzeć do tych spraw, do tych emocji, a mieszkanie było oczyszczone, wolne i mogła nastąpić łatwa, szybka finalizacja. Wszystko poszło w ogóle bardzo gładko.
No, nie mogłam sobie chyba wymarzyć lepszego kupca. Wykreowałam go sobie. Tak więc tak to wszystko działa, moi drodzy. Te rzeczy takie energetyczne są bardzo ważne. I tak jest ze wszystkim. Jeżeli sama nie wpadniesz na to, żeby coś oczyścić, żeby coś dokończyć, coś z przeszłości zamknąć, to życie cię do tego zmusi, pokaże ci. Tak jak mi na tej stacji. To było dla mnie taka lampka. Uwaga, coś masz do zrobienia. Tak jakby jakiś przewodnik duchowy mi powiedział, musisz coś dokończyć, żeby to poszło gładko, tak? I to był taki blok, taki stop, zatrzymanie, że no nie mogłam tego nie zauważyć. I ja od tej pory, znaczy od wcześniej już kieruję się intuicją i myślę, że to mi bardzo w życiu pomaga. Na tym przykładzie możesz sobie też zobaczyć, że może kakao to było w tle albo na głównym planie, już sama nie wiem. Natomiast chodzi o to, że to nie musi być wcale kakao. Ty możesz sobie ustalić jakiś swój inny zupełnie, nie wiem, że jak pijesz gorącą czekoladę albo herbatę jakąś tam specjalną, co lubisz, to siadasz teraz i pijąc tą herbatę, zaparzysz ją sobie specjalnie, zrobisz sobie rytuał, zapalisz świeczki i popijając tą właśnie specjalną herbatę, ty będziesz w sobie coś uzdrawiać. Przyjdą ci emocje, które potrzebują dokończenia, przyjdą ci jakieś sprawy ważne, które potrzebujesz domknąć, tak? Pogodzić się z czymś, może kogoś przeprosić, może coś zobaczyć z innej perspektywy. I to też może być sposób na taką autoterapię. Ja też zapraszam na kręgi kobiet i mężczyzn z ceremonią kakao, które czasem organizuję u mnie w domu albo w innych przestrzeniach, na taniec intuicyjny też czasem z ceremonią kakao i na moich warsztatach również. To kakao po prostu może pełnić symboliczną funkcję, ale dla mnie jest czymś więcej, jest to głębsze. Także ja bardzo polecam, spróbuj. Ja próbuję różnych przepisów, dodaję też orzechy, dodaję różne przyprawy.
I zazwyczaj robię na mleku roślinnym. I troszkę słodzę miodem na przykład, albo jakimiś innymi słodzikami. Także polecam, popróbuj sobie, zobacz. Bo takie czyste jest gorzkie, ale jak dobrze to smakujesz, może to być doznanie wielowymiarowe. <laughs> Pozdrawiam serdecznie, wdzięczność za oglądanie, za subskrybowanie i zapraszam na kolejne filmy. No, oczywiście na sesję. Możesz się zapisać poprzez formularz na stronie Dobra Wibracja Kontakt albo po prostu do mnie napisać.